Na kilka dni przed Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych w wielu miastach zorganizowano biegi pamięci i miejskie uroczystości. Obchodom towarzyszyły rekonstrukcje historyczne przedstawiające wydarzenia z czasów drugiej konspiracji niepodległościowej.
15-minutowa rozgrzewka, a później 5-kilometrowy odcinek do pokonania. Łodzianie uczcili pamięć o żołnierzach niezłomnych podczas piątego biegu pamięci żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym. W biegu głównym wzięło udział 550 osób.
Mamy wiele przykładów, gdzie wnuczkowie z dziadkami za rękę pokonują ten dystans. Jest to dla nas bardzo ważne, jesteśmy z tego dumni.
W ten sposób organizatorzy chcieli przypomnieć dawniej nierozpowszechniane, prawdziwe historie Inki czy rotmistrza Pileckiego.
Nigdy się o tym nie mówiło. Kompletnie. To tylko tak z opowiadań rodziców i to takich jeszcze cichych, żeby ktoś nie słyszał. No takie były po prostu niestety czasy.
Nawet jeżeli zdarzali się jacyś bandyci, no to wiadomo, że to był jakiś mniejszy procent, ale jednak większość została po to, żeby walczyć. I tych warto upamiętnić, a nie wyciągać jakieś brudy.
Kto jest bohaterem, a kto nie, no bo to tak jak w życiu, nic nie jest czarne i nic nie jest białe. I tak jest pewnie z tymi bohaterami, bo jedni protestują, drudzy starają się jakoś ich uczcić.
I chociaż niektórzy uważają, że żołnierze wyklęci mają na swoim koncie również kontrowersyjne akcje, to historycy podkreślają.
Żołnierze niezłomni prowadzili wojnę. Wojna ma to do siebie, że obok epizodów, z których mogą być dumni ci, którzy brali w nich udział, dzieją się również rzeczy, które potem elegancko określa się w historii mianem tak zwanych wydarzeń kontrowersyjnych, czy niekiedy mają one także charakter zbrodni wojennych, ale przypomnijmy, to cechuje każdy konflikt zbrojny.
Godzinę przed rozpoczęciem łódzkiego biegu o 11:00 220 uczestników wystartowało w wieluńskim biegu Tropem Wilczym. Do pokonania mieli 1963 metry. Dystans nie był przypadkowy. Symbolizuje datę śmierci ostatniego żołnierza wyklętego Józefa Franczaka, pseudonim Lalek.
Jest to dla mnie naprawdę szczególne wydarzenie, no bo ponieważ ja teraz mogę im oddać chociaż cząstkę, poświęcić się w nieznaczny sposób, ale jednak oddać im jakiś hołd w stosunku do nich, no jak oni oddawali za nasze życie.
Szczególnie cieszy udział dużej grupy dzieci i młodzieży, tak? Nie ujmując są dorosłym, ale to właśnie liczymy na nich, że oni w przyszłość poniosą jak gdyby pamięć o tych czasach, o tych bohaterach.
Żołnierze wyklęci wracają jako bohaterowie w Wieluniu. Pochodzą stąd, tutaj walczyli o wolną Polskę i po tylu latach zapomnienia, spychania na margines historii wracają jako bohaterowie dla tych młodych ludzi.
Uczestnicy mogli obejrzeć pokaz rekonstrukcji historycznej, a także pogłębić wiedzę o żołnierzach antykomunistycznego podziemia.
1, poszli!
Dla żołnierzy wyklętych pobiegli też mieszkańcy Piotrkowa Trybunalskiego. Piotrkowianie zorganizowali też miejskie uroczystości. Złożyli kwiaty przed obeliskiem poświęconym pamięci żołnierzom wyklętym. To pierwszy w Polsce pomnik żołnierzy antykomunistycznego podziemia. Na terenie Piotrkowa działało konspiracyjne Wojsko Polskie założone przez Stanisława Sojczyńskiego. Wsławili się akcją odbicia jeńców politycznych z więzienia w Radomsku. Za swoją działalność płacili życiem.
Większość z nich została tak naprawdę zamordowana w majestacie ówczesnego prawa. Oczywiście te procesy były pokazowe, sfingowane.
Jak szacują historycy, w latach 1944-1950 przez szeregi żołnierzy wyklętych przewinęło się około 200 tysięcy bojowników. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych obchodzimy 1 marca od 2011 roku.